Złuszczanie chemiczne. Oczywiście z użyciem kwasu. No i podstawowe pytanie. Procenty, pH, moc kwasu. Co to wszystko znaczy? Kilka słów przypomnienia na początek, chociaż może o tym pamiętamy, ale warto zacząć od przypomnienia. Po pierwsze, no oczywiście tak jak każda substancja, może być w różnym stężeniu. Czym kwas ma wyższe stężenie, tym silniej będzie działać, tym bardziej kwaśny będzie preparat. Niższe pH. No właśnie, pH. pH pokazuje nam to, z jakim mamy siłą kwasu do czynienia. Ale zależy to też od innej własności danej substancji, czyli od mocy kwasu, od pK. To wszystko jest połączone w rezultacie, w sile działania, ale powinniśmy pamiętać, że kwasy to nie tylko ich moc, ale także to, jakie inne działania rozjaśniające czy ewentualnie przeciwtrądzikowe mogą mieć. O tym wszystkim powinniśmy pamiętać, stosując zabiegi złuszczające z wykorzystaniem kwasu.